Szanowni Państwo, pozwólcie, że rozpocznę od małej historii. Historii, zaznaczam, autentycznej, prawdziwej, ale pouczającej. W dwa tysiące dziesiątym roku prezydent Lubina Robert Raczyński po ośmiu latach kłótni i awantur samorządowych na terenie Lubina między starostwem a gminą miejską Lubin zwrócił się z apelem, z prośbą do wyborców, że jeżeli chcą, żeby się zmieniło w Lubinie, żeby była współpraca, żeby mu zaufali i zagłosowali na jego kandydatów do miasta, powiatu i sejmiku. Bo nie ma innej możliwości, jak tworzenie współpracy tych trzech samorządów. Wyborcy posłuchali Raczyńskiego. W kadencji dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące czternastego, która teraz mija, chyba nie muszę powtarzać i mówić, zresztą to, co Państwo żeście widzieli na tych slajdach, na tym materiale wyborczym. Lubin się zmienia. Zmienia się nie do poznania. Nie ma awantur, nie ma kłótni. Krystian przez cztery lata, pozwólcie, że będę mówił po imieniu, bo cztery lata wspólnej pracy w samorządzie powiatowym już może upoważnia mnie do takiego właśnie zwracania się do Krystiana. Krystian przez cztery lata pracy w Radzie Powiatu to widział, to czuł i chce to przenieść na grunt ścinawski. Chce, żeby Ścinawa, żeby gmina Ścinawa się tak samo zmieniała, bo mieszkańcy tej gminy, tego miasta na to zasługują. Ale on tego nie zrobi bez waszego poparcia. Wy musicie mu zaufać, a rozliczać go będziecie po czterech latach. Ale jestem przekonany, jestem święcie przekonany nawet, że Krystian to dokona. A żeby tego dokonał, to musicie Państwo zaufać również jego drużynie. Drużyna, która stoi tu z nim. Nie wszyscy są obecni, ale na pewno to są ci ludzie, na których Krystian postawił i których chciałbym mieć razem z sobą w Radzie. Więc proszę, apeluję, zagłosujcie na Krystiana Kosztyłę, zagłosujcie na jego ludzi. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, ważna jest współpraca wszystkich jednostek samorządu. Gminy, powiatu, sejmiku wojewódzkiego.
Również tu startują ludzie z Komitetu Roberta Raczyńskiego Lubin dwa tysiące sześć. Na pewno zaraz ich tutaj wszystkich zobaczycie. Może nie wszystkich, ale większość tych kandydatów. Również uważam, że powinniście im zaufać, bo to są również ludzie związani z Krystianem Kosztyłą. To są ludzie, którzy będą jego reprezentować w powiecie. I kolejny jakby element samorządowej układanki to jest Sejmik Wojewódzki. Proszę Państwa, tu startujemy z bloku bezpartyjnych samorządowców. Jako poda- przykład ostatniej mijającej kadencji. Dzięki temu, że mieliśmy swojego przedstawiciela w Sejmiku Wojewódzkim, udało się na, jakoś mi na finiszu wyciągnąć należne Lubinowi pieniądze. pięćdziesiąt pięć milionów za obwodnicę. Gdyby nie było tam naszego przedstawiciela, na pewno byśmy tego nie uzyskali. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Ja wiem, że zaraz niedługo będzie cisza wyborcza, nie wolno agitować, nie wolno prowadzić kampanii, ale nie wolno prowadzić kampanii oficjalnej. Natomiast możemy rozmawiać, możemy przekonywać nieprzekonanych i prosić, żeby poszli do, do wyborów. Bo proszę Państwa, nie partie polityczne są największym przeciwnikiem samorządowców. Nie partie polityczne. Tylko frekwencja, niska frekwencja. Na nas nie zagłosuje, nie zagłosują zwolennicy PiSu, Platformy Obywatelskiej, S L D czy P S L. Na nas głosują ludzie, którzy mają już dość kłótni politycznych, dość kłótni partii, ludzie, którzy chcą zmian, ale oni muszą pójść, bo to mówienie w domu, że ja chcę zmian, to musi być później dokonane przy urnie wyborczej. Niska frekwencja jest naszą porażką. Duża frekwencja jest naszym zwycięstwem. Więc proszę, apeluję, zróbcie wszystko, żeby Krystian Kosztyła i jego drużyna wygrali te wybory, żeby zmieniali Ścinawę, bo naprawdę Ścinawa na to zasługuje. Dziękuję bardzo.